Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Poczekajcie. Jednak włączę światło, bo będzie lepiej widać. Kompresor się zaraz napompuje ee, i nie będzie nam już przeszkadzał. A my lecimy z tematami, a jest ich dużo. Ale zanim to, to jeszcze łyczek kawy. Ja uwielbiam kawkę. Szczególnie do południa. Dobra, lecimy z tematem. Oczywiście łapka, komentarz i subskrypcja. I patrzcie. sześć sto siedemdziesiąt pięć R. Tutaj tak naprawdę przystępujemy do składania, czekamy tylko za korbowodami. Te pojechały do sprawdzenia i przełożenia tulejek. Natomiast tu robimy to, o czym mówiłem, że chcemy zrobić, czyli dobieramy się do układu hamulcowego. Jak widzicie, pierwsza zwolnica zdemontowana. Tutaj macie tłok i docisk. Widzicie, są bardzo ładnie równo zużyte, natomiast faktycznie, tak jak mówiłem, warto byłoby je dać do sprawdzenia, czy nie biją. Jeżeli nie biją, do wygładzenia tych nierówności. To naprawdę wystarczy zebrać niewiele. Do sprawdzenia oczywiście yy, druga zwolnica, tarcze, tarcze, uwaga, tarcze yy, moczą się w oleju i od soboty, ja w poniedziałek ten film nagrywam, tak żeby były dobrze wymoczone na moment montażu. Ciągnik otrzyma nowe po prostu hamulce. Tym już podziękujemy po trzynastu tysiącach godzin pracy, nie praktycznie, że i to praktycznie w transporcie dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nic więcej nam nie potrzeba. Silniczek, tak jak Wam mówiłem, tuleje zostają, są piękne. Gdyby nie ten gorszy wynik na pierwszych dwóch cylindrach, no to byśmy nie tykali tego, ale przy okazji będzie zrobiona też głowica. Głowica też już miała trochę dosyć. Ta już przyjechała, jest naprawiona, fajnie to wyszło. Wtryski damy nowe, mimo że no, część by się nadawała jeszcze do jazdy, no ale słuchajcie, trzynaście tysięcy godzin to nawet do mnie nie przemawia jako do właściciela tego ciągnika, gdzie można by było przeoszczędzić, ale no znacie mnie i nie chcę, po prostu trzeba dać wtryski nowe. Szczęście takie w nieszczęściu, że mamy dobrą szynę póki co, tą główną, która jest najdroższa w tym wszystkim. Szyna powrotna do wymiany, ta jest akurat dosyć tania. Zobaczymy, co z pompą. No pompa tutaj niestety jest jednorazowa, bo jest pompa H P sześć, to wiecie. Zbiornik oczywiście myje się i tak to ta praca nam się posuwa do przodu. Tutaj mamy wynajęty wuziczek na czas właśnie nieposiadania posadzki z tyłu. W momencie, gdy chłopaki nam wyleją posadzkę, czyli pozwoli na to pogoda, bo od trzech tygodni no nie pozwala niestety. Nie można znaleźć okna takiego, żeby w końcu nastała nasza kolej. Przywiozła pomoc drogowa ten wózek i prosto z lawety wjechał ten wózek na halę i jeździ sobie po hali, jest elektryczny i wam powiem, że podoba mi się taki wózek. Myślę, że taki tu prędzej czy później nastanie. Jest fajny, ma triplexa maszt, co jest, uważam, podstawą. Podnosi tak naprawdę wyżej od naszego. To też jest taka ciekawostka, mimo że jest no Taki powiedzmy dwumetrowy, jak ja stoję tutaj, to, to naprawdę no, daje radę. Mógłby być taki powiedzmy dwutonowy, nie? Ten jest tona chyba sześćset czy tona pięćset. Nie wiem, czy to wynika z oznaczenia. Nie ma, tutaj on był pomalowany ten wózek generalnie, bo tak podejrzewamy, podejrzewamy, mimo rocznika, mimo rocznika, a rocznik jest dziewiętnasty, no wózek jest bardzo skorodowany, to znaczy był skorodowany i są jeszcze takie ślady tutaj, widzicie, tu, tu jakieś złączki, taka ta blacha tutaj nad szybą, to po prostu nie ma co zbierać nawet i uważamy, że on gdzieś po prostu musiał pracować w jakimś porcie może, statku, nie wiem, trudno mi powiedzieć, ale, ale masakra, nie? <laughs> Ale no, słuchajcie, sprawny jest, wizualnie trochę do poprawiania. Ja raczej go nie kupię, <laughs> bo nie mam już funduszy w tym momencie ze względu na remont placu, ale, ale, ale w przyszłości myślę, że coś takiego tutaj nastanie i będzie zgrabniejsze, bardziej ciche, mniej smrodzące. Myślę, że takie w sam raz na halę. No i w sumie na placu też nam się przyda, no bo już teraz mamy wszędzie twardo, więc, więc też spełni swoją rolę. siedemdziesiąt cztery trzydzieści to jest kolejny z ciągników, który przyjechał do nas. Ciągnik wjechał na warsztat, jest po przeglądzie P pięćdziesiąt. Mamy ustalony zakres prac z klientem. Zobaczcie, nie ma układu wtryskowego, no ten tutaj od nowości w tym ciągniku. Mimo niedużego przebiegu, bo tam ja już nie pamiętam, ile ten ciągnik ma. On ma chyba sześć czy siedem tysięcy godzin, w każdym razie niedużo. I na pewno przebieg jest oryginalny, no ale do porobienia są niektóre rzeczy, niektóre ze starości, tak jak układ wtryskowy, niektóre pewnie z jakiegoś tam zużycia, ale myślę, że na przykład <laughs> przeguby po prostu, no co, one by szły, tylko po prostu gumki się skruszały i, i, i zrobił pewnie się gdzieś tam luz, być może. Ciągnik na skrzyni Autopower, taka ciekawostka. Tu już mamy przygotowanego go do, widzicie, do demontażu kół i zwolnic, bo tu też do hamulcy chcemy zajrzeć, coś tam się zaczyna dziać niedobrego, a trzeba to zrobić, uważam, bo, no bo fajna maszyna jest, kurczę, jest pięćdziesiątka fabryczna, Autopower, no kurczę, no, no żal by było, tak? Żal by było, żeby to nam się rozpadło, coś tutaj. Do porobienia parę rzeczy jest, ciągnik będzie naprawdę fajnie śmigał. Widzę, że otrzymał niedawno nowe ogumienie i przód i tył. Trzeba o to zadbać, po prostu klient też jest świadom, że, że tyle lat, no, nie robione praktycznie za wiele. Tak głównie eksploatacyjne tematy, a, ale trzeba po prostu tutaj włożyć trochę, trochę serca. Podoba nam się ten ciągnik, bo jest bardzo zadbany, słuchajcie. Nie? To tak ciągniki generalnie powinny wyglądać. Wiadomo, normalne ślady użytkowania, ale generalnie maszyna powinna przypominać ciągnik, a nie jego zgliszcza. Dobra, sześćdziesiąt osiem trzydzieści to jest ten ciągnik, który szykujemy Wam do sprzedaży. Wjechał na warsztat, żeby zamontować fotel, bo dojechały w końcu po wielkich perypetiach części i chcemy jeszcze się tutaj dobrać i zamontować wałek, tylko nie wiem, czy dojechały części. No i będę mógł Wam wreszcie przedstawić ofertę na ten ciągnik. Myślę, że będzie warto, bo egzemplarz bardzo, bardzo fajny i zadbany i przede wszystkim niezniszczony, niewytuczony, a to jest, myślę, że podstawą. Dobra, i pokażę Wam jeszcze Pokażę Wam jeszcze, co się dzieje w hali obok. Dzieje się to, że czekamy tutaj za akceptacją kosztorysu od klienta, od tej M-ki. No w sumie jak będzie akceptacja, no to tak naprawdę dwa trzy dni ruszamy z robotą, bo tyle będziemy potrzebowali, żeby zorganizować sobie części. Blok czeka, zafoliowany, wyczyszczony. Natomiast tutaj, nie wiem czy widzicie, ale z sześćset siedemdziesiąt R też będzie ten ciągnik do kupienia u nas. Natomiast na razie jest po przeglądzie P pięćdziesiąt, jest po odświeżeniu, po detailingu i musimy teraz z chłopakami zrobić przy nim e, tak naprawdę niewiele, ale no, na pewno trzeba zajrzeć gdzieś tam do zaworów, poustawiać. Parę takich rzeczy dosłownie jest do porobienia przy tym ciągniku. Zadecydujemy jeszcze, czy podokładać mu oświetlenia, bo tego akurat nie ma za dużo. E, to jeszcze zobaczymy. No i, i tu też będzie, będzie do zaoferowania, a jest na skrzyni AutoQuad. To taka ciekawostka. Jeżeli chciał, ktoś by chciał na skrzyni AutoQuad taką sto siedemdziesiąt R, proszę obserwować nasz profil, proszę, proszę też obserwować nową naszą stronę z maszynami, właśnie się wyświetla link, bo tam ten ciągnik się pojawi. Za chwilę pojawi się w zapowiedziach, to znaczy, że przygotowujemy go i w momencie, gdy przefrunie do kategorii do sprzedaży, no to tam będzie można po prostu o ten ciągnik zapytać. My się zastanawiamy, czy umieszczać tam mój telefon, czy nie. Tak troszeczkę nie do końca chcę, ale no zobaczymy, czas pokaże. Najlepiej jak ktoś po prostu zostawi swój numer i ja gdzieś tam przekręcę do tej osoby. Być może, że tak będzie lepiej. Generalnie ciągnik uważamy w nie najgorszym stanie, naprawdę. I przebieg nieduży, bo osiem, wiem, że osiem ileś tysiąca godzin i przebieg oczywiście prawdziwy, bez żadnej tutaj ingerencji. A jeśli chodzi o plac, to cały czas musicie czekać. Musicie czekać cierpliwie, tak jak i cierpliwie czekamy my. Niestety aura jest taka, że co drugi dzień pada, a panowie od posadzki no niestety muszą mieć okno takie czterdziestogodzinowe, żeby ze świętym spokojem tąże posadzkę wylać i żeby zdążyła im ściągnąć i żeby byli ją w stanie normalnie zatrzeć. No a że przed nami mieli do zrobienia chyba pięć takich posadzek pod gołym niebem, pod chmurką. No niestety, ale to wszystko się przesunęło. No wylali, teoretycznie wylali w zeszłym tygodniu wszystkie chyba te, co mieli wylać na gotowo. No i teraz jesteśmy my, ale wiedzieli, że jakby oni i my, że ten początek tego tygodnia to też opady. No i gdzieś tam na koniec tygodnia już jest w takich planach, że, że w końcu tę posadzkę wylejemy i dodając gdzieś tam półtora tygodnia, może dwa, wrócimy do normalności i to takiej nowej normalności. Ja myślę, że jak was oprowadzę po placu, to pewnie będą komentarze, że wykasowali rolników, to mają. Natomiast ja też wiem, że będą komentarze dobre i, i że gdzieś tam to zrozumiecie. Dlaczego wam tego też nie chcę pokazywać, bo efekt jest dosyć fajny. Uważam i to też będzie miało wartość dodaną dla nas przynajmniej, dla tego, co robimy. E, dobra, ja się odmeldowuję. E, no moje pomysły, które, o których wam mówiłem, cały czas czekają, bo też mnie blokuje plac, nie ukrywam.
żeby to nie coś więcej ponagrywać, czy to na dworze, czy w koło ciągników, czy nawet zaprezentować jakiś ciągnik. No, no jeszcze musicie chwilę za tym poczekać. Pozdrawiam, do następnego, do usłyszenia, cześć.